Siema widzowie, następna partyjka. Ostatnio bez formy, albo nie wiem czy bez formy, może bardziej bez takiej chęci. Trudno ostatnio mi się skupić na tych partiach. Chciałbym, żeby te wyniki były lepsze, ale niestety nie zawsze jest to możliwe. Tutaj dużo przegranych niestety ostatnio i to często w pozycjach, które zaczynają się bardzo dobrze, więc wydaje mi się, że to po prostu psychologiczna kwestia. Jak się trochę psychicznie lepiej poczuję, to wyniki pewnie same wrócą, więc jestem tutaj akurat dobrej myśli. Goniec, tak, tak, tak. Nie, hetman broni. <clears throat> Dobra, co robimy? Mogę zagrać E6, bicie. Goniec bije i jak tędy to szach. Skoczek. Jak to materialnie wygląda? Mam pionka mniej, tak? Ciekawa pozycja bardzo wyszła z tego. A może... Ej, a może tak. Tu, bicie. Goniec bije, skoczek. Dobra, to B5 wygląda obiecująco, bo wchodzi taki wariant, niby tracę pionka, ale otwieram wieżę, zdobywam pionka centralnego. Wygląda to całkiem nieźle w mojej ocenie. Więc rywal, jeżeli to zbije... Jeszcze raz policzę ten wariant, ale wchodzi szach. Cofnął się. Świetnie. Albo będę musiał zbić, ale nie widzę tutaj dobrej kontynuacji na tych pionkach. Jak to materialnie wygląda? 2, 6, 3, 5, 7, ale te dwa są bardzo słabe. Rozwój figur niezły w porównaniu do przeciwnika. Dobra, ten wariant wygląda bezpiecznie, więc zagram go. Rywal prawdopodobnie to zbije, no bo co innego zrobić. I wejdę skoczkiem na B6. Skoczek broni wieży, rywal da mi szacha, zasłonię się hetmanem. Jeżeli nastąpi wymiana, no to biorę to... Może nawet królem to wezmę.
Tak, to już będzie końcówka. No właśnie, zamiast tego przeciwnik jeszcze miał inną opcję, wejść sobie tutaj skoczkiem, ale teraz ja mogę tego pionka po prostu zbić. Jak rywal zbije skoczkiem, to traci hetmana, więc zbiję hetmanem mojego hetmana i ja to zbiję królem. I pozycja powinna być w granicach równości, z tym, że mój król jest minimalnie bardziej aktywny. Materialnie jesteśmy na równi, ale pionek D4 jest izolowany i jest potencjalną słabością. Jeżeli nastąpi wymiana skoczków, to będę bardzo zadowolony, bo utrzymuję na polu D5 bardzo silną placówkę. Dobra, zagram E6 i szykuję się do rozwinięcia mojego gońca. I ta pozycja jest naprawdę wyśmienita w tym momencie. <clears throat> Mógłbym nawet pomyśleć o wrzuceniu skoczka na C4. To jest bardzo ciekawe, bo to zagranie niczym mi nie grozi. Rywal by chciał skusić mnie, żebym wymienił mojego silnego skoczka. Jeżeli zagram tędy, nastąpi roszada. To nic konkretnego nie zyskam, bo po biciu rywal zawsze odbija pionkiem i wzmacnia swój łańcuch, więc tego robić nie chcemy. Co za to chcielibyśmy zrobić? Mógłbym wejść właśnie na C4, żeby trochę go poatakować, ale wtedy rywal zbije. Co prawda wzmacnia mi to trochę moje pionki, ale też ułatwia życie przeciwnikowi. No i to pole D4 jest w tej chwili bardzo dobre dla mojego skoczka, więc nie chciałbym stąd w ogóle wychodzić. Takie ruchy zawsze mam tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj powinienem stać dobrze. Nie ma powodu, żeby to bić, to zdecydowanie. Ale muszę się jakoś rozwinąć, więc myślę, że to jest krytyczny moment w tej partii. Goniec B4 to jest jedna opcja, ale wchodzi roszada i pojawia się pytanie właśnie, czy cokolwiek zyskuję na tym. Skoczek C4 jest ok, ale to prowadzi do pozycji, którą będzie się przeciwnikowi grało łatwiej. Niepotrzebnie mu chyba pomagałbym w ten sposób właśnie ułatwić rozgrywkę, chyba że No tutaj pojawia się ten nacisk. Pojawia się ten nacisk i jak rywal się będzie bronił, no to wieża może wejść do ataku, a na ruchy typu B3 zawsze mam szacha, ewentualnie zawsze mogę zaproponować wymianę gońców. Właśnie, może zaproponować wymianę gońców. Jak rywal się wymieni, biorę pionkiem, wzmacniam centrum. Po biciu zawsze mam to odbicie skoczkiem, a wieżę na C i na B. Czy to ma jakieś wady? Podoba mi się ten plan. Próbujemy zagrać w ten sposób. <coughs> Jak rywal zbije, bijemy pionkiem. Ok, dlatego właśnie przeciwnik się wycofał. I mogę się teraz zdecydować na taki manewr. Skoczek E3 z groźbą widełek, ale nie ma groźby zbicia tego. Muszę grać troszeczkę szybciej. Dobra, zaczniemy od zdobycia przestrzeni. Atak na skrzydle. Wyczekujący ruch. <clears throat> Jestem gotów, żeby pchnąć H4, zmusić go albo do wymiany, albo do wycofania się tym gońcem. Nie jest to taka łatwa partia, bo ze strategicznego punktu widzenia mam oczywistą przewagę pozycyjną, mam fajną przewagę pozycyjną. Może silnik nawet by nie uznał, że tutaj jest coś, no jakaś taka sensowna przewaga, ale myślę, że około 0,5 mogę mieć w tej pozycji, bo stoję dużo wyżej od przeciwnika. Ruszył się królem. No to mogę wymusić wymianę. Zacznijmy od tego, że mogę wymusić wymianę i zdecydujmy się na to. Wymusimy wymianę, zbijemy pionkiem, dzięki czemu wzmacniamy centrum i spróbujemy przejąć kontrolę nad linią C. I mamy pozycyjnie fajną przewagę dzięki temu, że pole D5 jest bardzo silne. Mamy tutaj już figurę ustawioną. Możliwy teraz jest taki manewr i przeciwnik proponuje wymianę figur. Na taką propozycję możemy Możemy się wymienić, tylko otwiera się wtedy linia B dla przeciwnika i nie mamy już takiej oczywistej przewagi. Rywal może się obronić, gramy wieżą na C4, rywal wchodzi na linię B, dublujemy wieżę, rywal daje nam szacha, zasłaniamy się wieżą, rywal bije, król bije i te pionki są dosyć słabe, ale król przeciwnika podchodzi dosyć szybko. Ok, zamiast tego zagrał wieżą, a skoro tak, po pierwsze możemy wejść z groźbą widełek, ale nie widzę, żeby to dawało jakąś szybką korzyść, więc zagramy tędy i na wymianę się zgadzamy. Na skoczek C3 gramy wieża B, jak rywal zbije, dajemy szacha, po czym bijemy, mamy zdublowane pionki, ale pionka przewagi i cały czas jest ten izolowany pionek. Więc przewaga powinna być niezła w tej pozycji, jeżeli przeciwnik zdecyduje się na wymianę. <coughs> Więc zgaduję, że się na tę wymianę nie zdecyduje. Być może przeciwnik będzie próbował otwierać pozycję na skrzydle królewskim albo będzie próbował na tego wysuniętego pionka H4 grać. Wydaje się, że najlepszą strategią będzie skupić się na tym ataku na skrzydle. Ok. W taki sposób. Dobra, pojawiają się w pozycji przeciwnika dziury i chyba będziemy próbowali je eksploatować. Zaczniemy od wejścia skoczkiem tędy z groźbą widełek, po czym zdublujemy wieżę i będziemy potem wracać na punkt D5. Gram tego skoczka. Oczywiście na tę groźbę przeciwnik się nie da nabrać, ale chodzi o to, żeby nie mieć skoczka na D5, żeby przeciwnik się nie wymienił, bo teraz wymiana byłaby niekorzystna, ponieważ przeciwnik mógłby też wymienić wieżę i wydaje mi się, że wymiana wież to nie jest wymarzony manewr dla mnie. Trochę przegapiłem tę możliwość. Więc jeżeli przeciwnik będzie chciał wymienić tę wieżę, to będę musiał się na to zgodzić. <coughs> Bijemy. Rywal bije. Wezmę skoczkiem, żeby zaraz móc wrzucić wieżę do ataku na linię B, a skoczka elastycznie na D5 lub B5. Ok. No ten król się ładnie zaktywizował. Mógłbym wejść tędy. Tak, mógłbym wejść tędy i wrzucić wieżę na C.
Wieża tutaj stoi nieźle. W razie czego jest gotowa, żeby wejść na C3 i też nie ma możliwości, żeby przeciwnik wszedł wieżą na C. Po pierwsze mogę wymienić, dać szacha i zdobyć pionka. Na skrzydle królewskim z przewagą pionka będę cisnął. Po drugie mogę dać najpierw szacha tędy. Tak, mogę zamienić kolejność ruchów. Wow. Czyli będzie chyba próbował z tym planem... Tak to wygląda. Ale pchnę tutaj, żeby móc zaatakować pionka natychmiast. Czy będzie próbował czegoś w stylu G3? To jest pytanie. Czegoś w stylu G3, żeby tak, otworzyć pozycję i atakować na tym skrzydle. Pozwolę mu to zbić. Niech to bije, jeżeli chce. Niech to bije, jeżeli chce, bo ja w każdej chwili też mogę swoją wieżę przerzucić do ataku i tego pionka mogę odbić, jeżeli rywal to zbije. Natomiast jeśli przeciwnik będzie atakował pionka G7, to mogę zagrać G6 i wszystko się ładnie broni w pozycji. Skrzydło królewskie powinno być samowystarczalne, w razie czego jestem w stanie podejść tutaj królem. Zagram G6 wyczekujące posunięcie. Chcę zobaczyć, co przeciwnik zrobi i jeżeli zbije, to zawsze wchodzę wieżą na H. Właściwie to... Ok, pchnął. Mogę dać szacha, wrócić. Zrobię tak. Dam szacha i wrócę. Bo nie wiem, co dokładnie przeciwnik chce osiągnąć w tej pozycji. Więc dam mu podejmować decyzję. Będzie chyba chciał remisu. Mi się ten remis nie do końca uśmiecha. Tutaj, ok. No, ja się pewnie zgodzę na remis, bo nie widzę, jak tę pozycję ugryźć. To znaczy, mam trochę przestrzeni więcej. Może powinienem przegrupować króla tędy? Uuu. Propozycja wymiany wież. Spróbujemy odmówić i otworzyć skrzydło królewskie.
<coughs> Może będzie to możliwe. Nie, on od razu do ataku przechodzi. To wywalamy jego wieżę i w razie czego na remis się zgodzimy. Może trzeba było tędy spróbować? Nie wiem. Dobra, otwieramy to. Zbiję pionkiem G, spróbuję tymi centralnymi pionkami trochę ruszyć. Tędy. Jak zbiję, to ok, bo zawsze cofam się wieżą i nie ma tutaj żadnego problemu. Pionka można bez problemu odbić, a teraz atakuję tutaj. Jeżeli pchnie, to ja też pchnę. Po czym wejdę wieżą na B8. <clears throat> Czy teoretycznie mógłbym zagrać tędy, ale pionek blokuje pozycję. Cofam się, król podchodzi, gram tędy, skoczek, skoczek. Trudno powiedzieć, co z tego wyniknie. Więc chyba pchnięcie będzie najbardziej racjonalnym podejściem. Wchodzi rywal wieżą. To my wchodzimy swoją tutaj do ataku. Szach. Ta wieża jest w kiepskim położeniu. Dobra, biję i zdobywam pionka tędy, nie? Tak. Zdobędę tutaj pionka, rywal da mi szacha, podejdę królem i tutaj bronimy. Jest pionek przewagi. Pozycja nie jest banalna. Trudno powiedzieć, naprawdę. Trudno powiedzieć, czy to będzie łatwe do wygrania. Powinienem to ugrać. Dobra, póki co jest ok. Idę pionkiem do pola przemiany. Jak dostanę szacha, wchodzę tutaj, nic się nie dzieje. Wyglądało to jakby było blisko mata, ale wydaje mi się, że nie ma takiego problemu. Bicie nastąpiło. Proponuję wymianę wież. Wymiana wież powinna doprowadzić do szybkiego mojego zwycięstwa.
Czy on ma remis? Jakbym podszedł tu, to bym przegrał automatycznie. <coughs> Więc chyba przeciwnik ma tu wiecznego szacha. Tak, złapał mnie na wieczniaka. No nic, będzie remis. Ciekawa pozycja. Zróbmy analizę. No widzowie, pojedynek był bardzo wyrównany i dla mnie bardzo satysfakcjonujący. Jak się okazuje, miałem przez cały czas przewagę i w pewnym momencie miałem rzeczywiście wygraną pozycję, ale było też bardzo dużo niewykorzystanych szans, aż 5. Przeciwnik popełnił dużo więcej błędów ode mnie, no ale ja bardzo dużo, wielokrotnie nie wykorzystałem swoich szans. To doprowadziło do tego, że partia zakończyła się remisem, ale się nie martwię, bo w końcu jestem zadowolony ze swojej gry w tej partii. Świetnie tutaj, dobrze, tutaj podjąłem w debiucie naprawdę świetne decyzje. Bardzo jestem zadowolony z debiutu i z tego, że zrozumiałem, co się liczy w tej pozycji. Oczywiście nie wszystkie ruchy były idealnie, no były najbardziej precyzyjne, ale z kierunku gry, który obrałem, jestem naprawdę zadowolony. Jeszcze nie pojawił się żaden błąd. Nie zwracam tak bardzo uwagi na te niedokładności, jak widzicie. <laughs> Niedokładności są bardzo trudne do oceny. Często, najczęściej niedokładności to są takie ruchy, które są mocno subiektywne. G5 według silnika. Pewnie po to, żeby przygotować F5. Dobra. Rywal się cofnął. Otwieram pozycję. Jednak bicie. I bicie, bo po biciu pionek jest na linii G, więc jest bliżej króla, łatwiej jest go zatrzymywać i wtedy wchodzi skoczek D5, tak? A. No tak, tego pionka nie jest łatwo bronić, bo jak król podejdzie, to zawsze wieża wjeżdża. Jak pionek pójdzie do przodu, to też wieża i zdobywam tego pionka. Więc ten manewr bicie i skoczek D5 byłby lepszy. Zamiast tego od razu zagrałem tędy i zablokowałem pozycję. Według silnika lepsze było bicie albo wieża B8. Właśnie, co z wieżą B8? No A4 i to nie wygląda aż tak fajnie. Skoczek E3. Aha, i znowu zdobywam pionka po prostu. <coughs> No w sumie nie, nie tak po prostu, bo jakbym tutaj tego pionka chciał zdobyć, to wieża wchodzi na G1, nie? I już i moja przewaga topnieje, więc tak bym zagrać nie mógł, ale okej. Co było w partii? Pchnąłem, żeby to zablokować, rywal zagrał wieżą, ja zagrałem swoją i to już był błąd w końcu. Bicie. Tutaj zdobyłem pionka, a był ewidentnie jakiś lepszy manewr. A, wieża B3. Król ma jedno pole i zdobywamy tego pionka. A co z tą wieżą teraz? Wieża E3. Dobra, fajny manewr. Fajny manewr, warto by było to przeliczyć, ale z minutą na zegarze po prostu wziąłem pionka. Chciałem tę przewagę w jak najprostszy sposób uzyskać. No i to jest kompletnie wygrana pozycja. A wieżą bardziej aktywnie grać, bardziej aktywnie atakować figury przeciwnika. Albo może wieża B7 też byłoby fajne. Wieża G6 silnik podpowiada. Sorki, misklik. D5, król C3, król D6 i taką pozycję sobie grać. To też byłoby spoko. Ale wiecie, w niedoczasie z minutą na zegarze to łatwo błędy. I tu już pozycja jest remisowa. Aha, i wygraną dawało mi poświęcenie wieży jedynie. Nie, nie jedynie, jeszcze można było grać inaczej, ale poświęcenie wieży dawało wygraną, bo idę G4 i już nie ma jak zatrzymać pionków. <coughs> Tak, była prosta wygrana w tej pozycji. Dało się to zauważyć, ale przeciwnik bardzo mnie zaskoczył tym manewrem ze skoczkiem. Zaproponowałem wymianę wież i to już jest remis, to już jest wieczny szach. No nic, zasłużył przeciwnik na ten remis. Znalazł naprawdę bardzo fajną szansę, którą wykorzystał. Ja w sumie też sobie jakoś bardzo dużo do zarzucenia nie mam, bo zagrałem dobrze, na ten manewr wpadłem w niedoczasie, ale w końcu jakąś zadowalającą partię zagrałem. Po wyrównanej walce i precyzyjnej dosyć grze udało się to zremisować i jestem naprawdę zadowolony, więc mam nadzieję, że wy się dobrze bawiliście. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite i oczywiście jutro walczymy dalej, więc dzięki i do zobaczenia.